Luki kompetencyjne w administracji publicznej są na poziomie wykorzystania sztucznej inteligencji, czyli pomysłów, w jakich procesach mogłoby je wykorzystać, dostępności narzędzi sztucznej inteligencji oraz tego, jak można by było uregulować wykorzystanie sztucznej inteligencji w urzędach pod kątem governansu, zastosowania praktycznego i prawnego, a także etycznego. Widzimy, że wdrożenie podstawowych narzędzi mogłoby posunąć ten segment o dziesięć procent w rozwoju i podniesieniu produkt-, produktywności tych, tej właśnie grupy odbiorców. Widzimy, że przedsiębiorcy też zmaga-, zmagają się z, po-, z, pod-, z podobnymi kwestiami. Wręcz bym powiedziała, że tutaj administracja publiczna nie ma dostępu do tych narzędzi, nie wie, z jakich korzystać, natomiast na podstawie ankiet widzieliśmy, że jest duża motywacja do wykorzystania, co jest przeciwnym trendem w przypadku małych i średnich przedsiębiorstw, gdzie widzimy, że tutaj motywacja jest główną rolą, żeby rozpocząć korzystanie z sztucznej inteligencji. W samorządach należałoby zbadać procesy, które są najbardziej powtarzalne, gdzie jest największy wolumen klientów, wolumen spraw, które mogłaby odciążyć sztuczna inteligencja. Należałoby zmapować procesy i zobaczyć, które będą kluczowe do usprawnienia, do uspra-, które punkty będą kluczowe do usprawnienia tych procesów. Następnie należałoby uregulować wykorzystanie sztucznej inteligencji poprzez spisanie zasad wykorzystania sztucznej inteligencji, wdrożenia tutaj takiego governansu, komu przyznać licencję, w jakich przypadkach mogą wykorzystać samorządowcy sztuczną inteligencję oraz tego, czy chcą informować na przykład swoich klientów o wykorzystaniu narzędzi sztucznej inteligencji przy odpowiadaniu na pisma. W badaniach nam wyszło to, że tutaj samorządowcy są bardzo chętni do wykorzystania sztucznej inteligencji i widzimy też, że gro osób korzysta już z niej, niestety swoich prywatnych urządzeń do procesów firmowych, często wykorzystując dane poufne, więc tutaj jakby najbardziej należałoby to, ten, tą rzecz jakby uregulować i wprowadzić zasady wykorzystania sztucznej inteligencji i dać tym osobom dostęp do narzędzi.